Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Anita Sowińska i jestem kandydatką Lewicy do parlamentu. Kandyduję z okręgu piotrkowskiego z pierwszego miejsca. I mam przyjemność przedstawić również dwóch naszych kandydatów. To jest pan Tadeusz Rozpara, którego Państwo doskonale znają, to jest były prezydent Bełchatowa, oraz Mariusz Kowalczyk, który również jest kandydatem i startuje z miejsca 10.
Przepraszam, 18.
Przepraszam, ostatniego, tak, masz rację.
Ostatniego.
Jeżeli spotkaliśmy się tutaj, ponieważ PiS od 4 lat burzy naszą praworządność. Jak Państwo wiedzą, praworządność jest jedną z podwalin demokratycznego państwa prawa, trójpodziału władzy. Zaczęło się od przejęcia prokuratury, potem nastąpiło upolitycznienie Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Najwyższego, Krajowej Rady Sądowniczej. Zmiany w praworządności są tak duże, że nie da się tego odwrócić jedną ustawą i ci, co kochają konstytucję, wiedzą, że tego się po prostu tak nie da zrobić. Dlatego Lewica zaproponowała konkretny kalendarz przywracania praworządności w Polsce, który jest rozpisany na kilka lat. I ten kalendarz chciałabym Państwu dzisiaj przedstawić. Tuż po wyborach, już w listopadzie, wybierzemy na pierwszym posiedzeniu Sejmu członków Trybunału Stanu. Na drugim posiedzeniu wprowadzimy możliwość złożenia przez prawidłowo wybranych sędziów w 2015 roku ślubowania przed marszałkiem Sejmu. Następnie w grudniu, na początku grudnia, kończy się kadencja trzech sędziów, to jest sędziowie Zubik, Tuleja i Rymar. W ich miejsce zostaną powołani sędziowie Hausner, Ślebzak i Jakubecki. Również w grudniu postawimy wniosek o postawienie Zbigniewa Ziobro, Mateusza Morawieckiego, pani premier Szydło oraz Beaty Kempy przed Trybunałem Stanu. Nie ugniemy się przed niczym. Nie może się nigdy powtórzyć taka sytuacja, jak ma miejsce obecnie. W przyszłym roku, już w styczniu, zmienimy ustawę o zmianie trybu wyboru sędziów przez KRS, a następnie powołamy prokuratora generalnego, który będzie niezależny od ministra sprawiedliwości. Prokurator będzie wybrany w transparentnym konkursie. Następnie w kwietniu zmienimy ustawę o likwidacji Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego, czyli tego, który kontroluje sąd i co jest niezgodne z konstytucją.
Następnie w styczniu 2021 roku wejdzie w życie ustawa o likwidacji Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. I również w 2021 roku zmienimy ustrój prokuratury. Skończymy z zasadą hierarchicznego podporządkowania. I na koniec w 2022 roku będzie koniec kadencji KRS i zmienimy tryb wyborów jej członków. Szanowni Państwo, praworządność to są pewne fundamenty, fundamenty domu, w którym my żyjemy. Sami Państwo wiedzą, że te fundamenty czasami są niewidoczne, niewidoczne są dla wszystkich, ale jeżeli fundamenty domu są chore, jeżeli się kruszą, to cały dom niestety, ale jest w zagrożeniu i my te fundamenty odbudujemy.
Szanowni Państwo, praworządność dla mnie jako zawodowca, radcy prawnego jest postrzegana nie tylko z punktu widzenia tych formalnych rozwiązań, ale można usłyszeć, że te wszystkie reformy, które są wprowadzone przez obecną władzę, przecież służą poprawie jakości sądzenia, terminom sądowym itd., itd. Otóż nieprawda. Jako radca prawny spotykam się z tą praktyką. W tym względzie te reformy nic nie zmieniły, nic nie poprawiły. Nadal czas trwania procesów jest długi, nadal jakość sądzenia zależy od konkretnych sędziów, którzy albo dobrze orzekają, albo są dobrzy, albo są słabi. Zależy od stron, a nie od tych rozwiązań, które zmierzają tylko do tego, aby zmieniać ludzi cudzych na swoich. Taka jest ogólna teza i tworzą z postępowania postępowanie, w którym jest możliwa ingerencja władzy wykonawczej w orzecznictwo sądów i to jest niewłaściwe. To nie prowadzi do praworządności na pewno, nie jest zresztą praworządne, ale też nie poprawia sytuacji ludzi, którzy z tych sądów, z tego wymiaru sprawiedliwości chcą skorzystać i chcą w niej, w tym systemie znaleźć dla siebie tę sprawiedliwość. Te reformy tego nie wprowadzają, dlatego wprowadzanie praworządności powinno służyć i towarzyszyć temu również poprawa naprawdę jakości i sądzenia, i prowadzenia wszelkich postępowań, które są oparte na procesach, na prawie, czyli prokuratura, sąd i tym podobne organy.
Ja natomiast chciałem powiedzieć kilka słów o konstytucji.
Mariusz Kowalczyk.
Wiadomym jest, że konstytucja jest tak zwanym swoistym abecadłem wykładni prawa.
Akt prawny, jest to konstytucja jako akt prawny, jest to najważniejszy akt prawny w Polsce, spisany i uchwalony już przed laty. Patrząc na dzisiejsze przestrzeganie konstytucji przez polityków, nie wspomnę tylko o politykach, bo są jeszcze inne osoby, które gdzieś tam w perspektywie swojej działalności zapominają na co dzień o tym, że mamy konstytucję, która daje nam poczucie wolności, poczucie swobód, ale też z konstytucji wynikają pewne obowiązki, których powinniśmy wszyscy przestrzegać i tutaj nie wszyscy mają dzisiaj chęć z tego korzystać, a szkoda, dlatego że byłoby naprawdę łatwiej funkcjonować. Dużo osób traktuje konstytucję jak coś niepotrzebnego, coś, co ogranicza im pewne działania. Mamy przykład choćby na dzień dzisiejszy, jak to wygląda w codzienności w naszym życiu politycznym. Ale chciałem tutaj <clears throat> odejść na chwilę od konstytucji i odwołać się do kwestii może moralności sumienia polityków, osób, które dzisiaj piastują władzę w Polsce. Są to takie newralgiczne sytuacje, gdzie naprawdę zapomina się o tym, że istnieje gdzieś w tle właśnie konstytucja, że istnieją gdzieś jakieś moralne zasady. To wszystko, co dzisiaj na co dzień mamy, jest po prostu takim czymś, co dzieli społeczeństwo, co wywołuje w nas agresję, jad nienawiści i doprowadziło do tego podziału w społeczeństwie, do tego pęknięcia, które właśnie dzisiaj mamy. Jest to sytuacja, która, no tutaj mam pytanie, nasuwa się takie pytanie przede wszystkim do polityków Platformy i polityków PiS-u. Co żeście zrobili z Polską na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat? Tutaj może taką krótką genezę przytoczę.
Bo nie ma czasu, bo na konferencji to jest 15 minut, jeżeli można.
Rozumiem. Chciałem tylko wrócić do tego, bo ktoś może zada nam pytanie, po co idziemy do parlamentu, po co startujemy w tych wyborach. No to, otóż to, hasłem moim wyborczym na przykład jest przywrócić polskiej polityce normalność. I chodzi właśnie o to, żebyśmy dzisiaj dążyli do tego, żeby to wszystko wróciło do normalności, do takiego stanu rzeczy, jak było kiedyś. Natomiast na koniec chciałem Powiedzieć, odnieść się do tematu tutaj z naszego lokalnego podwórka, mianowicie <clears throat> zdementować nieprawdziwe pogłoski, plotki dotyczące, że my jako Lewica chcemy tak z dnia na dzień zamknąć, zlikwidować kopalnię, elektrownię, że chcemy to zastąpić odnawialnymi źródłami energii. To jest nieprawdą i raz na zawsze chcemy podkreślić, że Anita jest tutaj przykładem osoby, która startuje z naszego okręgu, jest w ogóle rodowitą tomaszowianką i dla niej ten obszar południowo-wschodniego regionu województwa łódzkiego jest bardzo ważny. I tutaj jest nasze spojrzenie na ten temat kopalni elektrowni jest taki, że <clears throat> nikt logiczny dzisiaj nie jest w stanie przyjechać i powiedzieć, zamykamy z dnia na dzień kopalnię z elektrownią. To jest źródło utrzymania, źródło dochodu dla kilkunastu tysięcy osób. Tu były zrobione inwestycje przez kilkadziesiąt lat rzędu kilku, a może kilkunastu miliardów złotych. Nikt nie z nas zdrowo myślący nie chce zamykać tego z dnia na dzień.
Ja rozumiem, oczywiście, że tak.
W ogóle nie chcę zamykać.
Natomiast to jest temat jakby na inny wywiad. Czy mają Państwo do nas pytania na temat tego tematu konferencji, na temat praworządności w Polsce? My zdaję sobie sprawę, że to nie jest problem taki lokalny, ale on dotyka każdego z nas, pomimo tego, że jest niewidoczny. I dlatego my z tym przekazem no, nie robimy tylko konferencji w Warszawie, ale również chcemy iść tutaj, chcemy iść lokalnie i między innymi wybraliśmy tutaj Bełchatów, między innymi też również dlatego, że jest z nami Tadeusz Rozpara, który jest prawnikiem z zawodu, także mam nadzieję, że Państwo są usatysfakcjonowani i czy mają Państwo pytania?
Ja tylko dodam do tego, co Anita powiedziała, że oczywiście program Lewicy w tych wyborach, nie tylko w wyborach, jest programem kompleksowym, komplementarnym, który odnosi się do wszystkich segmentów życia publicznego i życia ludzi w Polsce. I on będzie w trakcie kampanii zaprezentowany w całości również. Myślę, że gdzieś w końcu września w Bełchatowie będzie też duża konferencja, duża, tak mam nadzieję, konferencja prasowa z udziałem także jeszcze innych kandydatów z listy Lewicy, gdzie ten program kompleksowo zostanie zaprezentowany i będziemy o nim mówić. Dziś rzeczywiście zwracamy uwagę na kwestię praworządności, jakości prawa i tych elementów, natomiast o innych sprawach, w tym także o problemach energetyki, dokładniej będziemy mówić podczas następnego spotkania, które mam nadzieję również Państwo się zjawią.
Zagadnień jest długa.
Jest długa lista zagadnień. W wielu sprawach mamy odmienne poglądy, nie tylko od aktualnie rządzących, ale także od partnerów z opozycji, z którymi współdziałamy i jest możliwość współdziałania w przyszłości. Ale no, są pewne elementy programowe, którymi się różnimy. Nasze, no jakby, jak sama okoliczność, że jesteśmy lewicą, wskazuje, muszą być nastawione na społeczeństwo, muszą to być elementy prospołeczne, ale także nie zapominam o tym, żeby było czym dzielić, to trzeba jednak myśleć o dobrej gospodarce i o jej rozwoju również.
Właśnie mówi pan, że jest różnica poglądów na listach, że one się muszą w jakiś sposób w końcu wyklarować. Tutaj właśnie chciałem zagadnąć, jednak wrócić troszeczkę do tego tematu kopalni, bo z informacji, jaką wcześniej uzyskaliśmy od na przykład radnego Marcina Rzepeckiego, który miał startować z listy również Lewicy, on dość mocno argumentował, że wycofuje się z tej listy ze względu właśnie na tą rozbieżność poglądów dokładnie z panią Anitą, jeśli chodzi właśnie o kopalnię i to postulowanie zamknięcia w miarę możliwości szybkiego kopalni w tej wersji, którą mamy tutaj. No jest to pytanie się pojawia, czy Lewica ma jakiś wspólny pogląd wyklarowany na temat kopalni, na temat odkrywki Złoczew, na temat energetyki opartej na węglu. Jak to ma wyglądać?
Proszę Państwa, ponieważ temat powstał krótko i zwięźle. Mariusz powiedział to może niezbyt tak dobitnie i precyzyjnie.
Precyzyjnie.
Kopalnia węgla brunatnego, akurat przyjechałem po studiach, kiedy pierwsza łyżka pierwszej koparki zaczyna zbierać nadkład. Przepracowaliśmy tutaj wszyscy razem blisko 50 lat, żeby wyeksploatować całe złoże Bełchatu. Już jest bardzo zaawansowana eksploatacja złoża Szczerców za 15 maksimum, a właściwie za 12-13 lat tego węgla już nie będzie, a w odkrywce Bełchatów nie będzie już za 7 lat tego węgla. Koncesja na wydobycie jest w takiej perspektywie. Proszę Państwa, największym problemem Bełchatowa to jest to, że dzisiaj nikt nie myśli o tym, co zrobić z tym, co jest, co za kilkanaście lat siłą rzeczy, siłą faktu nastąpi i ustanie.
Nastąpi.
Nikt nie mówi o żadnym zamykaniu, bo to byłaby zbrodnia i nikt nie pozwoli na to, a już na pewno nie ja, który przy tym wszystkim tutaj pracowałem także przez tyle lat. Więc to nie o to chodzi. Nie ma tu rozbieżności. Nastąpiło jakieś pomylenie pojęć. Ja obejrzałem cały materiał, całą relację z wizyty Roberta Biedronia, Anity i tych ich wypowiedzi. Tam nic nie ma takiego. Ja nie wiem, kto to wymyślił w ogóle. No nie zgadzam się z taką tezą.
Z przyczyn politycznych na pewno kopalni nie zamkniemy, tak? Ale ona zostanie zamknięta, ponieważ zabraknie węgla.
Tak, ale jest krajowa.
To oczywiście, że jeszcze jedno, bo jest sprawa, no dobrze, jest odkrywka Złoczew i to nam jeszcze zapewni żywotność.
Ale Mariusz.
Proszę Państwa, z całą odpowiedzialnością stwierdzam, obecny rząd nie uruchomi tej odkrywki.
Bo to wszystko, co się w tej chwili wokół Złoczewa dzieje, to jest wszystko oddalanie w czasie. To jest gra na zwłokę. W moim przekonaniu nie uruchomi. Jeżeli się pomylę, jestem w stanie odszczekać, za przeproszeniem, za kilka lat to, ale uważam, że to jest problem. Nikt nie robi tego, co powinien robić. Wszyscy tylko mówią. A oczywiście odkrywka Złoczew byłaby, jest jakąś szansą dla Bełchatowa, ale proszę Państwa, to jest szansa do 50 roku, gdzie i tak, i tak wynika z wszystkich postanowień Unii Europejskiej, to ta energia węglowa będzie musiała wygasać. U nas wygaśnie w sposób naturalny. Nawet jak odkrywka Złoczew powstanie, czego bardzo serdecznie braci górniczej i energetycznej życzę. I chciałbym, żeby powstała, bo to jeszcze jest ten czas, kiedy nie jesteśmy w stanie, nawet przy wielkich wysiłkach wszystkich, którzy mówią o energetyce odnawialnej i moja sympatyczna tutaj koleżanka z listy również, to nie wystarczy na ten czas. Przez ten czas jeszcze musimy produkować energię z węgla, z tego, który jest rozpracowany, bo pewnie nie będziemy rozbierać miasta Legnica po to, żeby dostać się do odkrywki, która by wystarczyła na 150 lat jeszcze, dawała energię, ale chyba już takich pomysłów nie będzie. W związku z tym nie ma problemu na naszej liście w obrębie lewicy rozbieżności poglądów co do tego, co do Bełchatowa. Bełchatów ma dokończyć swojego dzieła tutaj na tych odkrywkach, ma produkować energię i jeżeli będzie Złoczew, ma ten Złoczew, ten węgiel ze Złoczewa spalać i produkować energię, ale dziś już, wiedząc, jak długo się planuje, jak długo się przygotowuje inne rozwiązania, żeby nas nie zostawiono tu w Bełchatowie z olbrzymim terenem zajmującym pół gminy Kleszczów i po 1/4 gminy około Szczerców i Rząśnia i jeszcze okolicznych troszkę, z tym wszystkim, co tutaj zostało. To musi być zagospodarowane. A czy to da wszystkim tym i nam tutaj, i naszym potomkom pracę? Nie za bardzo to widzę. Nie ma koncepcji na to. Ani dzisiejszy rząd, ani nikt z polityków innych oprócz lewicy o tym nie mówi i nie myśli. I to jest cała prawda o sprawach Bełchatowa, sprawach bełchatowskiego węgla, bełchatowskiej energetyki i prawda o tym, że nie ma zasadniczych rozbieżności co do tego, do tej sprawy w programie lewicy i na liście kandydatów lewicy. Dziękuję.
Jeśli mogę, tylko doprecyzuję i tak konkretnie skieruję właśnie do pani Anity to pytanie, ponieważ jeśli wierzyć sondażom, duże szanse ma pani na mandat, więc jako poseł, czy jeśli pojawiłby się temat właśnie odkrywki Złoczew, czy jako poseł podniosłaby pani rękę, znając obecne realia tego wszystkiego, za tą odkrywką, za jej powstaniem, czy jednak nie zdecydowałaby się pani na taki ruch i proponowała pani coś innego?
Nie bez powodu PiS odsuwa na bok tą decyzję, dlatego że już teraz wiedzą, że jest to decyzja nieopłacalna po prostu ekonomicznie. Natomiast Tu państwo, tak naprawdę problem jest w tym, że bełchatowianie są oszukiwani przez ten rząd, ale także również poprzednie rządy, a my jako Lewica, jako jedyna partia mamy odwagę powiedzieć, że za 15 lat będziecie państwo w kłopocie. I my mamy odwagę powiedzieć, już teraz trzeba zacząć znaleźć rozwiązanie dla Bełchatowa, bo to nie zrobi się z dnia na dzień. Dlatego my proponujemy, znaczy ja mam taką propozycję i Lewica, żebyśmy tutaj w ten okręg zainwestowali w przemysł odnawialnych źródeł energii, tak żeby zagwarantować pracę, dobrze płatną pracę tutaj pracownikom, ale też ich dzieciom, ale także podejść do tego kompleksowo i na przykład zagwarantować szybką kolej, połączenie z Łodzią. To nie jest tylko jedno rozwiązanie, natomiast moim marzeniem jest spotkać się po prostu tutaj z pracownikami zarówno kopalni, jak i elektrowni, jak i bełchatowianami i znaleźć rozwiązanie, zielone rozwiązanie dla tego miasta po to, żeby tutaj bełchatowianom się żyło dobrze i ich dzieciom również. I taki jest nasz cel.
Ale czy jest szansa w ogóle w jakiejś okoliczności, żeby podniosła pani rękę za Złoczewem jako poseł?
Sejm nie będzie głosował w tej sprawie.
Znaczy ja osobiście uważam, że jest to rozwiązanie nieekonomiczne i nie powinno to być. I są rozwiązania lepsze, między innymi odnawialne źródła energii. Można się zastanowić nad energetyką jądrową, ale tylko jeżeli będzie poparcie społeczne i poparcie ekspertów. Ja osobiście nie do końca się z tym zgadzam, natomiast mogłabym takie rozwiązanie ewentualnie zaakceptować.